W Szpitalu Wojewódzkim imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży przeprowadzone zostały pierwsze wysokospecjalistyczne zabiegi interwencyjnego leczenia zaawansowanej choroby wieńcowej. Wykonał je zespół pracowni hemodynamiki pionu kardiologicznego na czele z kierownikiem pracowni doktorem Grzegorzem Choroszczarukiem i asystującym mu doktorem Emanuelem Korzeńcem.
Oprócz opieki nad pacjentami z COVID dziewiętnaście szpital stara się realizować jak najwięcej procedur medycznych również dla, dla innych pacjentów. Pozyskujemy nowych specjalistów i wprowadzamy nowe procedury. I tak w ubiegłym miesiącu zespół z pracowni hemodynamiki i radiologii zabiegowej przeprowadził dwa wysokospecjalistyczne zabiegi z zakresu kardiologii interwencyjnej, a mianowicie aterektomię rotacyjną i angioplastykę przewlekle niedrożnej tętnicy wieńcowej. Dotychczas na terenie województwa podlaskiego takie zabiegi były przeprowadzane jedynie w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Białymstoku. Nasi kardiolodzy pracują też nad wprowadzeniem kolejnych wysokospecjalistycznych procedur medycznych z zakresu elektrofizjologii i stymulacji serca.
Jeżeli chodzi o poradnie specjalistyczne, od pierwszego czerwca tego roku funkcjonują one bez zmian.
Przyjmowani są pacjenci niezakażeni i bez podejrzenia wirusem SARS-CoV dwa. Wszystkie wizyty w poradniach możliwe są tylko po wcześniejszym telefonicznym ustaleniu terminu. Przyjęcia realizowane są zgodnie z listą oczekujących. Po otrzymaniu skierowania do lekarza specjalisty należy zarejestrować się telefonicznie do poradni, a następnie zgłosić się na wizytę zgodnie z wyznaczonym terminem i dokładną godziną. Mimo trwającej pa- pandemii do poradni specjalistycznych zgłaszało się w- coraz więcej pacjentów. W związku z tym udzielanych było coraz więcej porad. Niestety tendencja spadkowa, y, która nastąpiła od początku listopada, związana była z y, sytuacją epidemiczną, ale też w związku z tym y, zmniejszyły się kolejki do poradni.
Dostęp do udzielanych świadczeń medycznych mają także pacjenci onkologiczni.
Poradnia onkologiczna przyjmuje pacjentów na bieżąco. Oddział onkologii jest jednym z oddziałów tak zwanych niekowidowych. Jest to dobra informacja dla pacjentów onkologicznych, ponieważ realizowany jest pełen zakres zakontraktowanych świadczeń medycznych. Pacjenci przyjmowani do oddziału mają wcześniej wykonywane wymazy w kierunku COVID dziewiętnaście, na które kierują lekarze z poradni onkologicznej, dlatego też bez obaw o zakażenie można kontynuować leczenie onkologiczne. W poradni onkologicznej oprócz chemioterapii ambulatoryjnej i porad specjalistycznych realizowane są także porady zabiegowe. Wszystkie te świadczenia realizują lekarze specjaliści z zakresu onkologii klinicznej oraz chirurgii onkologicznej.
Jak przekonuje dyrektor Szpitala Wojewódzkiego w Łomży, bez zmian działa także nocna i świąteczna opieka zdrowotna.
Nocna i świąteczna opieka zdrowotna to nic innego jak przedłużenie podstawowej opieki zdrowotnej na czas nocy i niedzielę i święta. W związku z tym w okresie świątecznym i noworocznym będzie poradnia funkcjonowała bez zmian, czyli w dni powszednie w godzinach od osiemnastej do ósmej rano następnego dnia oraz w soboty, niedzielę i inne dni ustawowo wolne od pracy w godzinach od ósmej do ósmej dnia następnego.
Większość oddziałów w Szpitalu Wojewódzkim w Łomży dedykowanych jest pacjentom z potwierdzonym lub z podejrzeniem zakażenia COVID dziewiętnaście.
Szpital Wojewódzki w Łomży obecnie pracuje dla pacjentów niezakażonych oraz bez podejrzenia zakażenia w następujących oddziałach. Oddział onkologii, oddział chirurgii, ortopedii, kardiologii, okulistyki, rehabilitacji, nefrologii ze stacją dializ oraz psychiatrii. Pozostałe oddziały hospitalizują pacjentów zakażonych lub z podejrzeniem zakażenia COVID dziewiętnaście. Ryzyko zakażenia znajduje się wszędzie tak naprawdę. Staramy się je minimalizować. Wszyscy pacjenci przed przyjęciem do szpitala mają wykonywane wymazy w kierunku COVID dziewiętnaście. W przypadku wymazów wykonywanych przy przyjęciu pacjent do czasu otrzymania wyniku hospitalizowany jest w izolowanej sali. Na oddziałach funkcjonują śluzy oddzielające strefę czystą od skażonej. Wdrożone zostały także inne procedury epidemiologiczne.
W Szpitalu Wojewódzkim w Łomży obecnie przebywa około dwustu pacjentów, z czego około osiemdziesięciu z nich to osoby z potwierdzonym zakażeniem COVID dziewiętnaście.